Anna Osmakowicz śpiewała dla Państwa i e, dla Pani, naszej e, wspaniałej gościni. Dzień dobry i zdaje się, że się Panie znają.
Dzień dobry.
Znają.
Tak.
Oleksandra Zhuravel na naszej
Żurawiel.
Tak.
kanapie.
Dzień, dzień dobry.
Dzień dobry Państwu, dzień dobry.
Prawda, że się znacie z panią, która śpiewała?
Tak, tak. Poprzednio byłyśmy razem. Ja byłam osobą towarzyszącą.
Mhm.
A.
E, I w taki sposób poznałam Państwa, a dzisiaj jestem e, sama, tak.
Sama. Sama na kanapie.
I jak to dobrze wróży przyjście do nas, nawet jako osoba towarzysząca do studia, bo raz w takiej konfiguracji, potem w innej.
Polecam.
A my bardzo chcieliśmy panią zaprosić, ponieważ robi pani fantastyczne rzeczy, tworzy. Jest pani artystką, wokalistką pochodzenia ukraińskiego, od lat mieszkającą w Polsce. Bardzo serdecznie witamy panią na naszej kanapie i w naszym studio.
<laughs> Dziękuję.
I aktorka.
Tak, jest pani także aktorką, ale śpiewa pani recitale ku pamięci Anny German.
German, tak.
I zna się pani na tym doskonale.
Dlaczego?
E, przyjechałam do Polski dwadzieścia pięć lat temu
O.
i poznałam rodzinę Anny German, czyli męża, syna, jeszcze wtedy mama jej żyła.
Tak? Jeszcze żyła mama.
I jeszcze wtedy żyła, tak, i wiele razy byłam u nich w domu. Teraz niestety pan Zbigniew Tucholski odszedł już i tak smutno mi było, jak dowiedziałam się. Natomiast dawno śpiewałam recitale pamięci Anny German dla dzieci, charytatywnie też, dla dzieci z polskich ubogich rodzin. Natomiast teraz e, nagrałam płytę polsko-ukraińską i dzisiaj będę miała okazję zaśpiewać dwa,
Właśnie, dzisiaj dwie,
Mhm.
dwa, dwa utwory, tak.
dwa, dwa utwory.
Kawiarnia Kochania po ukraińsku i po polsku Modlitwa Okudżawy. To jest na, na mojej płycie, także e, polecam.
Pięknie.
Bardzo, mogę, mogę zobaczyć tę płytę? Ja mm, chciałam pokazać też Państwu, bo w ogóle śpiewa pani i po e, ukraińsku, i po polsku, i po hebrajsku.
Tak, tak, tak.
Proszę bardzo. Jaka wszechstronna artystka. I tłumaczyła pani film o Annie German.
Tak, no właśnie wtedy to był film nagrany przez Rosjan
Mhm. Mhm.
i ja tłumaczyłam na język polski, tak słowo po słowu.
Mhm.
Jeszcze wtedy tak za bardzo nie umiałam po polsku, ale umie- dało się przetłumaczyć.
Mhm.
Oczywiście później jeszcze trzeba było tam poprawić niektóre rzeczy, ale tak.
Tak.
I ten film jest na YouTube, można go obejrzeć.
Mhm.
E, I teraz od kiedy zaczęło się ta pasja do śpiewania, czy też komponowania?
Nie, nie, ja śpiewam, tak.
Tylko śpiewa. Kiedy? Kiedy się zaczęło, Oleksandra?
No pier, pierwszy, pierwszy raz to jak miałam pięć lat.
A, po prostu od dzieciństwa więc.
Od dzieciństwa, tak.
Od dzieciństwa.
Moja babcia e, e, prowadziła taki, taki domowy teatrzyk i e, u babci, w, e, babcia mnie wychowywała, na, jak miałam, byłam w zerówce, to myśmy tam e, grali e, na, w Domu Kultury miejscowym i w, od wtedy, e, jak to się mówi, załapałam bacyla, tak?
Tak. Tak, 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 tak się mówi.
To nie, nie za brzydko.
Nie, nie, bardzo dobrze.
<laughs>
Ja też od czasu do czasu sięgam po jakieś nowe
Także
Ale Wito, co ja czytam?
słowa.
Pani Oleksandra śpiewa także po włosku.
tak, jedną piosenkę śpiewam, po, Wróć do Sorrento.
Jaką? A, torna Sorrento, non me la sa.
To jest, to, to jest... <laughs> Nie, to nie ta.
Nie?
Ma pani konkurencję.
Torna Sorrento. To...
To, to może innym razem.
A, innym razem.
Nie będziemy teraz...
Nie, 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 nie ma problemu. Ja tylko dzisiaj, dzisiaj śpiewam
Ja zaśpiewam wtedy, to, bo to jest ta piosenka, u mnie, w moim wykonaniu to jest po polsku, jeden refren, a drugi po włosku.
po włosku.
Także
A dobrze się śpiewa po włosku, prawda?
pięknie. To jest piękny język.
Tak, taki śpiewny.
Ukraiński podobno jest bardzo śpiewny, tak jak włoski.
Prawda, prawda, jest śpiewny. Tak, Włosi gadają, a śpiewają jednocześnie
Mhm.
No, <laughs> dobre.
praktycznie. Tak, prawda.
Ale e, miała pani też epizody aktorskie, ma pani, jest pani też aktorką.
Tak, tak.
No to proszę się pochwalić, e, gdzie można panią oglądać, w czym?
No, przede wszystkim to jest bardzo znany film Drogówki, Drogówka
Tak,
reżysera Smarzowskiego i tam zagrałam panią do towarzystwa, bo trzeba było za, mówić po rosyjsku.
Mhm.
No a że mówię i po rosyjsku, i po ukraińsku, i po polsku, no to wygrałam casting.
Aha. Mhm.
Wybrano mnie, no dobrze.
bardzo dobrze.
No, nas, miałam ciekawą anegdotkę. Pan aktor Jakubiak, Jakub, tak, żeby nie pomylić nazwiska, Jakubik, Boże, przepraszam.
Mhm. Tak.
Ale on tam grał policjanta. I siedzimy w garderobie, mnie robią, ja, ja mówię, że mam wyglądać jak, straszna jak noc.
Cały makijaż?
A pan, no bo taka rola była.
Jak to straszne jest.
Musieli mnie scharakteryzować. A on tak się odwraca, mówi, to muszą bardzo nad panią popracować.
No elegancki dżentelmen, tak.
Fajnie było. No takie ciekawe rzeczy były. A na planie to kolejny raz, jak nagrywaliśmy tą samą scenę, zapomniałam tekstu, tak się zdarza.
Mhm.
Ja mówię, przepraszam, ale zapomniałam tekstu. Wszyscy buchnęli śmiechem, bo to było, mówię, to było najlepsze. <laughs>
<laughs> Ha, ha, ha.
No są ciekawe takie, takie sytuacje na planach e, filmowych, także...
Anegdoty. A co najbardziej lubi Oleksandra? Śpiewać, czy być aktorem, czy jeszcze co? Poznajmy się lepiej.
Znaczy, no śpiewam to od dzieciństwa, a gram to tylko w Polsce zaczęłam grać.
Rozumiem.
Um, I, i
A w życiu co, czym się zajmuje? Piosenkę, w sensie przeważnie. Co, co kocha Oleksandra?
no przeważnie śpiewam.
Okej, super, super.
Mhm.
Więc realizacja, pasja.
Przeważnie śpiewam. To jest kolejna, to jest kolejna płyta, bo a teraz e, mam e, już nagrany materiał, wyjątkowo po polsku, piosenek Anny German i nie tylko.
Mhm.
E, no muszę e, po, po, poskładać.
Niepowiedziane myśli.
A trudno się śpiewa Annę German? Pani tak stara się oddać te emocje, które ona przekazywała, czy jeszcze dokłada pani swoją cegiełkę emocjonalną?
Ja powiem szczerze, że ja śpiewam po swojemu.
Mhm.
Byłam na festiwalu Pamięci Anny German.
Mhm.
Pamiętam, wygrałam trzecie miejsce i pani juror przyszła do mnie po już festiwalu, w przerwie.
Mhm. Tak, tak.
Po pierwsze nie uwierzyła, że nie jestem Polką. A później mówi, wie pani, tu wszyscy śpiewają tak jak Anna German. Pani jest jedyną osobą, która nie,
Nie próbuję naśladować.
nie naśladuje, tak.
Mhm.
To, to słowo mi by zabrakło.
Tak, ale to jest chyba też właśnie bardzo ważne, żeby, żeby jednak oddawać widowni siebie, bo ta naturalność i szczerość jest bardzo cenna.
Tak. Anna German była jedna i niepowtarzalna.
Tak,
Annę German można posłuchać e, wszędzie w mediach i w internecie.
tak, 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 tak. Nie chodzi o to, żeby kopiować.
E, a ja już jakby przekazuję swoje e, odczucia.
Mhm.
To, to tak uważam, że...
A który utwór najbardziej pani lubi, pani Anny German? Czy jest taki w ogóle, czy wszystkie?
Znaczy, e,
Nie ma takiego.
trudno mi powiedzieć.
Mhm.
Teraz zaskoczyła mnie pani.
Czasami po prostu jest tak, że, że jakaś piosenka może łączy się z, z ciekawym przeżyciem albo z jakimiś takimi emocjami, które...
Znaczy na festiwalu właśnie jak śpiewałam, to e, piosenka e, Trzeba się nam pośpieszyć.
Tak?
Tam bardzo piękny tekst.
Mhm.
Ja w ogóle wybieram najpierw tekst, a później ja sobie dośpiewam.
Mhm.
To dla mnie nie ma problemu <laughs> jak zaśpiewać, tylko ważne, żeby taki tekst.
Ten tekst jest ważny. Ta warstwa, tak, tekstowa.
Mhm.
A z nami jest pogodna Gosia, która możesz dołączyć do nas, Gosiu, bo tak chcielibyśmy ciebie już tutaj i też zobaczyć, a przy okazji chcielibyś, chcielibyśmy, żebyście się poznały z panią Aleksandrą, bo my tu zaraz będziemy losować kolejne miasto, do którego Gosia będzie zaglądać w następnym wejściu pogodowym, które już po majówce. A zatem bardzo dziękujemy pani Aleksandro za to spotkanie.
Dziękuję.
I jeszcze się widzimy z Śpiewającą.
Życzymy powodzenia z płytą.
Czekamy na występ.
Śpiewająco się widzimy, Vito będzie wtórował.
Mam nadzieję, że następnym razem to ja przyjdę z płytą e, e, piosenek Anny German.
I za to trzymamy kciuki.
Tak, tak.
O, zapowiadam się.
Życzymy wspaniałej majówki. Jakie plany na majóweczkę?
W domu, na
Spokojne? Czyli
Na
spokojnie.
relaks, chill tak zwany,
spokojnie. Tak. Bardzo dobrze.
Tak.
domowy. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo.